Przesunął ten termin na koniec sierpnia. Pomyślałem jednak wtedy, <clears throat> że jednak w dniu poświęconym błogosławionemu Edmundowi warto by, chociaż w sposób bardzo skromny, odprawić mszę świętą ku jego czci. Jeśli chodzi o nadanie imienia błogosławionego Edmunda temu kościołowi, to moja pierwsza myśl, kiedy przystępowaliśmy do organizowania tej budowy nowej świątyni na Pożegowie, była właśnie ta. Trzeba, aby patronem był Edmund Bojanowski, którego jeszcze nie było w sensie takim, że nie był jeszcze ogłoszony błogosławionym. Trwały wtedy działania, aby doszło do beatyfikacji. I stąd też, kiedy wyjawiłem swój zamiar w kurii metropolitalnej w Poznaniu, to ksiądz, który zajmował się między innymi tymi sprawami, kiwał głową i mówił: ale też żeście wybrali patrona, on jeszcze nie jest nawet błogosławionym, a zasadniczo nadaje się patronat danej świątyni nowo zbudowanej <clears throat> świętym. Musi być specjalne zezwolenie. No i nie wiadomo, czy co będzie pierwsze, czy kościół będzie wybudowany, czy będzie najpierw beatyfikacja. Zdawałem sobie z tego sprawę, ale byłem, można powiedzieć, uparty. Ciągle mówiłem tylko naszym siostrom służebniczkom, a szczególnie jak spotykałem się z wyższymi przełożonymi tego zgromadzenia, no starajcie się, żeby doszło jak najprędzej do beatyfikacji. To tutaj właśnie będzie Kościół poświęcony waszemu założycielowi.
W dużej mierze przyczynił się do ogłoszenia Edmunda Bojanowskiego błogosławionym ksiądz kardynał Zenon Grocholewski. Nie był jeszcze wtedy kardynałem, był arcybiskupem. Długie lata pracował w kurii rzymskiej. Z pochodzenia tu nasz Wielkopolanin, stąd też na sercu mu bardzo leżała sprawa beatyfikacji błogosławionej, beatyfikacji Edmunda Bojanowskiego. Pamiętamy jego obecność na pasterce w roku 2000 w tej nowo zbudowanej świątyni, jeszcze niepoświęconej w sposób uroczysty, i pamiętamy jego słowa. Doświadczam dzisiaj ogromnej satysfakcji z tego, że mogę odprawiać tę pierwszą mszę świętą w pierwszym kościele pod wezwaniem błogosławionego Edmunda i to w tak bardzo wymownym momencie nocy Bożego Narodzenia. Dodać muszę, że z księdzem biskupem, potem kardynałem Grocholewskim łączyły mnie więzy przyjaźni od czasów seminaryjnych i mogłem śledzić jego działalność, między innymi jeśli chodzi o jego zafascynowanie postacią Edmunda Bojanowskiego i te jego starania, aby postać błogosławionego była coraz bardziej popularna i rozpoznawalna, aby była pociągającym przykładem dla każdego, kto pragnie służyć bliźniemu. Na marginesie wspomnę, że w lipcu ubiegłego roku w katedrze poznańskiej pożegnaliśmy niestety kardynała Grocholewskiego po jego nagłym zgonie. Przez jego odejście Polska, Kościół i cała duchowa rodzina błogosławionego Edmunda straciła wspaniałego, niezmordowanego krzewiciela kultu naszego gostynianina.
Moi drodzy, stosunkowo niewielu mamy błogosławionych i świętych z naszej wielkopolskiej ziemi pochodzących lub tutaj działających. Jednak sporą grupę spośród beatyfikowanych przez świętego Jana Pawła II w Warszawie 13 czerwca 1999 roku 108 męczenników II wojny światowej stanowią właśnie Wielkopolanie, kapłani, siostry i bracia zakonni oraz świeccy. Do tego kręgu męczenników Ojciec Święty dołączył Edmunda Bojanowskiego, wybitnego syna ziemi gostyńskiej, żyjącego co prawda dużo wcześniej, bo w XIX wieku. I wtedy podczas beatyfikacji tak go skrótowo przedstawił. Ten wielkopolski ziemianin, obdarowany przez Boga licznymi talentami i szczególną głębią życia duchowego, mimo wątłego zdrowia, z wytrwałością, roztropnością i hojnością serca prowadził i inspirował szeroką działalność na rzecz ludu wiejskiego. Wiedziony pełnym wrażliwości rozeznaniem potrzeb, dał początek licznym dziełom wychowawczym, charytatywnym, kulturalnym i religijnym, które wspierały materialnie i moralnie rodzinę wiejską. Pozostając świeckim człowiekiem, założył dobrze w Polsce znane Zgromadzenie Sióstr Służebniczek Bogarodzicy Dziewicy Niepokalanie Poczętej. Zapisał się w pamięci ludzkiej jako serdecznie dobry człowiek, który z miłości do Boga i do człowieka umiał skutecznie jednoczyć różne środowiska wokół dobra. Dał wyjątkowy przykład ofiarnej i mądrej pracy dla człowieka, ojczyzny i Kościoła.
Moi drodzy, <clears throat> a więc jak wiemy, dzięki Bogu i ludziom doszło do beatyfikacji Edmunda Bojanowskiego wcześniej, aniżeli powstał ten kościół. Musimy też uświadomić sobie, że dzisiaj osoba błogosławionego Edmunda znana jest w naszym kraju i w świecie w dużej mierze przez działalność sióstr służebniczek. Sytuacja polityczna i warunki podczas powstawania tego nowego zgromadzenia zakonnego, a był to czas zaborów, spowodowały, że doszło do podziału sióstr. Dzisiaj istnieją cztery odrębne gałęzie sióstr służebniczek: Wielkopolska, Śląska, Starowiejska i Dębicka. W Gostyniu i w Piaskach działają siostry dębickie, a w Podrzeczu siostry wielkopolskie. To największe zgromadzenie powstałe w Polsce liczy obecnie ponad 3500 sióstr pracujących w różnych krajach Europy i świata. Siostry służebniczki zgodnie ze swoim charyzmatem zajmują się wychowaniem dzieci i młodzieży, troszczą się o chorych i opuszczonych, pomagają w duszpasterstwie, starają się ze wszystkich sił realizować wskazania swego błogosławionego założyciela. W Gostyniu, w pobliskim Grabonogu, miejscu urodzenia Edmunda, i wszędzie tam, gdzie działają siostry służebniczki, organizowanych jest wiele różnych akcji, spotkań, wydawnictw, sympozjów, wystaw, co sprawia, że osoba naszego błogosławionego jest coraz bardziej znana.
Właśnie dzisiaj w południe w Domu Katolickim przy Gostyńskiej Farze otwarto wystawę filatelistyczną z okazji 100. rocznicy urodzin świętego Jana Pawła II oraz 150. rocznicy śmierci błogosławionego Edmunda Bojanowskiego. Są tam bardzo ciekawe zbiory filatelistyczne. Zostały też wydane kasowniki z podobizną i świętego Jana Pawła II i błogosławionego Edmunda. Ta wystawa będzie czynna codziennie przez najbliższe 2 tygodnie. Organizatorzy mają nadzieję, że przyczyni się ona do tego, aby dla zwiedzających postacie naszych wspaniałych rodaków były rzeczywiście wzorem, jak realizować na co dzień dobro. Moi drodzy, kończąc, chciałbym podkreślić, że tutejsza parafia, której od początku, a więc od 20 lat patronuje błogosławiony Edmund Bojanowski, bardzo czci swego opiekuna. Jemu się poleca, jego o pomoc prosi. A dzisiaj na zakończenie tej uroczystości, tak jak już chyba wszyscy tutaj wiedzą, wzorem błogosławionego Edmunda, wielkiego czciciela Matki Bożej, po raz kolejny oddamy się pod opiekę Matki Najświętszej, poświęcając na wieży piękną mozaikę z wizerunkiem Matki Bożej.